Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze i dzisiaj mam dla Was ostatni w tym roku horoskop. Oczywiście zabrakło mi trochę już outfitów starej wiedźmy, więc dzisiaj taki troszeczkę odrobinkę vibe Wednesday Addams, aczkolwiek kwestia interpretacji i kwestia jakby przymrużenia oka. Natomiast jestem z horoskopem i dzisiaj zanurzymy się w przyszłość, która czeka w najbliższych miesiącach właśnie osoby spod znaku koziorożca, czyli urodzone między 22 grudnia a 19 stycznia. Zaczynamy oczywiście jak zwykle od spojrzenia na koziorożce jako na czytelników. Koziorożec ogólnie jest znakiem zodiaku bardzo silnie związanym z ziemią i wszystko się zgadza, bo koziorożce to osoby twardo po tej ziemi stąpające i lubiące kontakt jakby z rzeczywistością i czujące się dobrze, kiedy mogą się zanurzyć w tej ziemskiej takiej stałości. Koziorożce to osoby bardzo poukładane, rzetelne i pełne też ambicji. Koziorożce lubią nowe wyzwania, lubią sytuacje, w których mają szansę się sprawdzić i właśnie te swoje ambicje trochę realizować. Koziorożce kochają planować i uwielbiają te wszystkie swoje plany realizować. Tworzenie list i odhaczanie książek na przykład do przeczytania to jest niesamowita satysfakcja dla koziorożców, więc koziorożce te swoje plany czytelnicze uwielbiają krok po kroku właśnie odhaczać, spełniać i mają z tego niesamowitą satysfakcję. Ich ego jest połechtane, ich ambicje są jakby wypełnione. Negatywną cechą koziorożców, bardzo jakby destrukcyjnie wpływającą na te osoby, jako ogólnie istoty ludzkie, ale też jako na czytelników, jest niesamowita presja, jaką na siebie koziorożce nakładają. Jest to presja związana właśnie z wykonywaniem tych wyśrubowanych, bardzo często ambitnych planów. Ale z innej księżycowej beczki można powiedzieć, że koziorożce są osobami bardzo takimi szczodrymi, hojnymi i lubią się dzielić tym, co mają najlepsze, czyli na przykład z polecajkami czytelniczymi, ale również lubią robić fizycznie po prostu książkowe prezenty swoim przyjaciołom. Ale te prezenty lubią też robić sobie. Natomiast to kupowanie nie jest nigdy w takim, wiecie, zakupowym szale. To wszystko jest dość pragmatyczne, zaplanowane i kupowanie polega znowu na wykreślaniu z listy kolejnych pozycji, które koziorożce zainteresowały i które po prostu koziorożec chciałby mieć na swojej półce i chciałby jak najszybciej przeczytać. Zwróćmy teraz uwagę na biblioteczkę koziorożca. Generalnie osoby spod tego znaku zodiaku lubią porządek i minimalizm. Chcą, żeby na tej biblioteczce wszystko było widoczne, Żeby to było uporządkowane i żeby łatwo było sięgać po konkretne tytuły. Nie przesadzają koziorożce z gromadzeniem przedmiotów, z gromadzeniem książek, które im się nie przydają. Jeśli coś odłożyli, nie chcą tego czytać, to po prostu się tej książki pozbywają. Nie zaśmiecają swoich półek funkopopami, innymi figurynkami. Ich półki to są same książki ułożone idealnie i utrzymywane w należytym porządku. I też koziorożce nie muszą mieć tak bardzo dużej, rozbudowanej biblioteczki. Starają się, żeby ta biblioteczka, te półki, regały odzwierciedlały ich gust czytelniczy. Tak więc, kiedy przychodzicie z wizytą do koziorożca i zerkniecie na ich półki, to już coś Wam to powie o tym, jakimi czytelnikami są właśnie te osoby. Koziorożec jest czytelnikiem wnikliwym, dokładnym i bardzo uważnym i te cechy wybijają się nie tylko właśnie przy czytaniu, ale również przy śledzeniu nowinek czytelniczych, czy też nowości właśnie wydawniczych. Koziorożce są bardzo uważne, wszystko wychwytują niemalże w momencie ogłoszenia danej wiadomości. Koziorożce w książkach częstokroć poszukują tego samego, co w życiu. Chcą, żeby dużo się działo, ale nie może to być oderwane od rzeczywistości. Generalnie szukają fabuł logicznych, skrupulatnie stworzonych, finezyjnie stworzonych, żeby wszystko było zgrabnie połączone w całość, która nie wymyka się właśnie prawom logiki. Wiele osób spod znaku koziorożca ceni sobie realizm i odrzuca fantastykę, chociaż zdarza się, że dobra fantastyka i dla koziorożca ma coś do zaoferowania. Zatem, jeśli szukacie na prezent książki dla koziorożca, to te książki muszą obfitować w akcje, muszą być logicznie skonstruowane, muszą być kunsztownie napisane, ale nie mogą być rozwlekłe, bo koziorożce nienawidzą, kiedy narrator rozwodzi się nad opisami przyrody albo wywleka jakoś właśnie rozwlekle swoje filozofie życiowe. To są momenty, kiedy koziorożec książkę zamyka, odkłada, sprzedaje ją na Vinted i zapomina o tej pozycji. Z tego, co teraz Wam tutaj mówię, wynika niezbicie, że koziorożce z chęcią robią DNF-y, nie marnują swojego czasu na czytanie książek, które po prostu ich nudzą, więc trudno. Koziorożce nie mają problemu z zamykaniem książek i właśnie pozbywaniem się ich. Czy to wszystko, co tutaj gwiazdy mi podpowiadają, oznacza, że koziorożce czytają tylko trzymające w napięciu thrillery, kryminały i sensacyjne książki? Nie do końca. Koziorożec jest w stanie zanurzyć się w literaturze pięknej czy w klasyce, ale nie każdej. Ta książka musi być po prostu wciągająca, pociągająca i musi tę uwagę koziorożca podtrzymywać i sprawiać, że właśnie w fabule się koziorożec zanurzy i że książka sprawi mu frajdę. Książka dla koziorożca musi być po prostu nabrzmiała od emocji, i porywająca. Wtedy, niezależnie od gatunku, koziorożec jest w stanie się w tej literaturze rozsmakować. Jeszcze wracając trochę do osobowości koziorożca, to koziorożce są osobami niby introwertycznymi, ale jednocześnie lgną, szczególnie do innych czytelników, czy też do osób, które podzielają ich pasję, ich hobby. Jeśli chodzi zaś o otoczenie koziorożców, to z jednej strony wiele osób ich ceni ze względu na ich poczucie humoru, ich naturalność, taką momentami bezkompromisowość i część ludzi lgnie do koziorożców, ale są też tacy, którzy uważają koziorożce za osoby zarozumiałe, właśnie przez tą ich ambicję, przez to, że wydają się trochę takie perfekcyjne. Niektóre osoby czują się w ich towarzystwie po prostu niepewnie, uważają, że te osoby są zarozumiałe i nie potrafią ich docenić, ale to jest tylko taka powierzchowność i trzeba jakby spojrzeć w koziorożca, zobaczyć, odkryć, jaki on jest naprawdę w głębi, w serduszku koziołka i wtedy na pewno docenicie koziorożca. Ulubieni pisarze koziorożca to Przemysław Piotrowski, Catriona Ward, Andrzej Sapkowski, Stephen King oraz Daniel Capricorn. Jeśli chodzi o sławnych pisarzy, którzy urodzili się pod znakiem zodiaku koziorożca, to po pierwsze nasz wieszcz Adam Mickiewicz. Poza tym wielki włoski pisarz Umberto Eco, Szczepan Twardoch, nasz współczesny pisarz literatury pięknej ze Śląska, Tolkien, klasyk fantastyki oraz jedna z osobistych, ulubionych pisarek Waszej wróżki, czyli Małgorzata Musierowicz. Teraz czas na czytelnicze rekomendacje od Waszej wróżki. Wszystko to zostało wyczytane w gwiazdach oraz w płatkach śniegu, dlatego jak najbardziej to są rzetelne rekomendacje. I po pierwsze, koziorożce. Musicie sięgnąć w najbliższych miesiącach po Kozła Ofiarnego, czyli po klasyczną książkę trochę zahaczającą o literaturę grozy. Daphne du Maurier, mistrzyni budowania klimatu, serwuje nam tutaj historię dwóch mężczyzn, którzy spotykają się przypadkowo i wyglądają jak bliźniacy. Jeden z nich, nasz główny bohater, nauczyciel, guwernant, budzi się na drugi dzień po suto zakrapianym, domyślam się, posiłku, budzi się w hotelu i tak naprawdę okazuje się, że zamienił się miejscami z tym drugim właśnie mężczyzną, z tym swoim sobowtórem i jest zmuszony przejąć życie tego drugiego człowieka. Trafia do toksycznej, arystokratycznej francuskiej rodziny i musi sobie w tym nowym życiu radzić, musi się odnaleźć. Przekonajcie się, koziorożce, czy ta książka sprosta Waszym oczekiwaniom. Lecimy dalej z polecajkami. Zachęcam Was, drogie koziorożce, po sięgnięcie po serię, która być może jest serią dziecięcą, ale niesamowicie pasuje do Waszego znaku zodiaku i mam tu na myśli serię Szkółka Jeździecka Kopytko. To jest historia z literatury dziecięcej opowiadająca o grupie przyjaciółek, które początkowo nie mają ze sobą nic wspólnego, są po prostu dziewczynkami, które łączy pasja do koni, pasja do jeździectwa, do pielęgnowania tych pięknych zwierząt i I zachęcam Was, żebyście zapoznali się z tą literaturą, bo być może i Wy się zakochacie w koniach. To jest książka, to są książki autorstwa polskiej autorki Liliany Fabisińskiej. Także taka polecajka ode mnie i od, wiecie, koniunkcji planet. Kolejna książka dla Was to Człowiek, który gapił się na kozy. To jest książka, która trochę może momentami wymyka się logicznym wytłumaczeniom. Podczas wojny w Wietnamie pewien podpułkownik wpada na pomysł i ma taką wizję stworzenia nowego wojska, żołnierzy, którzy oprócz swoich zdolności i swojej wartości jakby na froncie mają też pewne nadnaturalne jakby właściwości. Po latach pewien generał, szef amerykańskiego wywiadu, stara się urzeczywistnić te dość fantastycznie brzmiące wizje. Ma statko tajemniczych kóz, które są pozbawione zdolności meczenia i stara się szkolić wyselekcjonowanych komandosów, tak by stali się oni nadzwyczajni, żeby stali się oni nadnaturalnie mocni i żeby mieli właśnie pewne paranormalne, parapsychiczne zdolności. Jeśli Was to zainteresowało i o co chodzi z tymi kozami, jeśli chcecie się dowiedzieć, to, drogie koziorożce, sięgnijcie po książkę Człowiek, który gapił się na kozy autorstwa Johna Ronsona. I kolejna moja polecajka znowu dotyczy literatury dziecięcej, ale myślę, że w najbliższym okresie świąteczno-noworocznym koziorożce odnajdą ukojenie i relaks właśnie w takich historiach. Sięgnijcie, moi drodzy, moja droga, po Koziołka Matołka, serię Kornela Makuszyńskiego. Zanurzcie się w przygodach nie do końca inteligentnego koziołka i poczucie się na nowo młodzi. To jest rekomendacja wróżki, oczywiście na podstawie niezbitych dowodów ezoterycznych. I na koniec jeszcze jedna książka, tym razem będą to Rogi autorstwa Joe Hilla. Jest to historia młodego mężczyzny, który w życiu ma wszystko. Ma zapewniony dobry, dostatni byt, ma wygodną przyszłość i piękną ukochaną u boku. Wszystko to jednak legnie w gruzach w momencie, kiedy jest świadkiem brutalnego gwałtu i morderstwa właśnie na tej jego dziewczynie i w rocznicę tego morderstwa jemu puszczają wszelkie hamulce, on pije do nieprzytomności, nie do końca wiadomo co robi, budzi się następnego dnia z potężnym kacem i z rogami na głowie. O co chodzi z tymi rogami? Jakie te rogi otwierają możliwości, a jakie ograniczenia przed naszym głównym bohaterem? Przekonacie się, czytając książkę autorstwa właśnie Joe Hilla, czyli prywatnie syna Stephena Kinga. Jestem pewna, że koziorożce odnajdą się w tej historii, znajdą tam wiele dla siebie, bo myślę, że pod tym pozorem fantastycznych wydarzeń odkryjecie pewne metafory dotyczące rzeczywistości, więc będzie Wam to odpowiadało. Przechodzimy już do ostatniego segmentu naszego horoskopu, czyli co Cię czeka, drogi koziorożcu, w najbliższym okresie, na przełomie grudnia, stycznia, co Cię czeka w nowym roku. Po pierwsze, W najbliższych tygodniach koziorożce zanurzą się w pogodnej błogości, będą właśnie pełne takiej pogody ducha, zanurzą się w książkach, będą odpoczywać. Te święta i ten okres taki przejściowy, świąteczno-noworoczny będzie dla nich bardzo relaksujący, bardzo też potrzebny, bo pozwoli nie tylko się właśnie zrelaksować, nadrobić jakieś czytelnicze jeszcze braki, powiedzmy, <laughs> żeby wykreślić kolejną książkę na TBR-ze zeszłorocznym, ale też ten czas, ten moment da Wam możliwość zebrania sił na kolejny rok, bo już macie zapewne wszystko zaplanowane, wiecie, jakie te TBR-y będą i co sobie na nowy rok tam w Waszych postanowieniach powzięliście. Z mojej strony, ze strony wróżki, chciałabym Wam tylko dać pewną taką radę. Nie przesadzajcie w swoich planach czytelniczych, bo ta presja w nowym roku, po co Wam to jest potrzebne? Kilka pozycji możecie zapełnić lżejszymi książkami, trochę może mniej wymagającymi, ale też takimi, które mają szansę Wam się spodobać i to sprawi, że nie stracicie zapału, nie będziecie mieli nad sobą takiej wielkiej presji, a jednocześnie poczujecie satysfakcję, kiedy kolejną książkę z TBR-u wykreślicie stosunkowo małym nakładem wysiłku i wyrzeczeń. Mimo wszystko gwiazdy podpowiadają mi też, że Wasze plany są na pewno tak skonstruowane, że te moje podpowiedzi nie do końca są może potrzebne, bo macie na pewno wszystko już tak stworzone, tak obmyślone i tak rozplanowane na kolejne kroki, że z pewnością uda Wam się te Wasze założenia wypełnić, nie tylko książkowe, ale zawodowe, życiowe i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o sprawy osobiste, to planety w najbliższym czasie będą sprzyjać niezwykłym spotkaniom. Koziorożce będą wszędzie mile widziane i będą miały masę pretekstów do zawierania nowych znajomości z czytelnikami, czy też nie z czytelnikami. I te nowe znajomości mogą zaowocować relacjami na wiele lat, czy to romantycznymi, czy też nieromantycznymi, po prostu z przyjaciółmi, czytelnikami. Także bądźcie otwarci na te nowe znajomości, bo mogą Wam przynieść one wiele radości w nowym roku. Koziorożec w niedalekim czasie może odnaleźć porozumienie szczególnie z rybami, pannami oraz lwami. Gwiazdy wróżą również pomyślne relacje z bykiem, który jest dość podobny do koziorożca, jeśli chodzi o tą dyscyplinę i upór w dążeniu do celu i ma też podobne ambitne podejście do realizacji swoich planów. No i w nowym roku, właściwie tak jak zwykle, koziorożec będzie kolejne swoje ambicje realizował, będzie z radością podchodził do nowych wyzwań, również oczywiście czytelniczych. No i polecają się tutaj wszelkie challenge i maratony, które szykuje Wasza wróżka na nowy rok. Być może tutaj się odnajdziecie, czyli takie książkowe wyzwania to dla koziorożca absolutny must have przyszłego roku, przyszłego sezonu. I to tyle, jeśli chodzi o gwiezdne przepowiednie książkowe. Ja Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam wesołych świąt, bo widzimy się ostatni raz przed świętami. Mam nadzieję, że to będzie dla Was czas bardzo taki spokojny, czas na odsapnięcie, czas na pobycie z bliskimi, na zresetowanie się. Mam nadzieję, że znajdziecie chwilę na czytanie, jeśli na tym Wam będzie zależało i że po prostu wrócicie później z nowymi siłami i z zapałem do dalszego działania, do dalszego czytania i tworzenia ambitnych planów na nowy rok. Widzimy się w następnym filmie. Ja do Was wysyłam buziaczki i same ciepłe myśli i pozytywne wibracje wróżkowe. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Pa, pa.